A wie pani co, was to porąbało? Tak przepraszam bardzo. Słucham? Szparagi za dwadzieścia złotych mi nie stać. Ich zakup nie jest przymusowy. A wie pani, ja szparagi lubię sobie zjeść. Na maśle, z czosnkiem. Masło jedenaście złotych, czosnek trzy. Wie pani, ile to razem jest? trzydzieści cztery złote. Za kilka badyli, co mi między zębem łykiem wchodzą. No ja wtedy mówię sobie, Halina, nie będziesz ofiarą szparaga. Makaron z truskawkami i śmietaną głód lata ci zastąpi. Patrzę i nie wierzę. Truskawka trzydzieści złotych za kilogram, śmietana trzy ta słodka, żeby jeszcze cukru nie kupować i makaron trzydzieści siedem razem. Mówię, Halina, nie i myślą wracam do szparaga, a wie pani na czym kończę? Na starym ziemniaku z kefirem, co go posypię koperkiem, żeby młodego przypominał. Mogę kasować? A niech pani kasuje. Wszyscy teraz ten Mozambik na chudnięcie biorą, a ja proszę pani marzę, żeby mi szparag masłem ociekał albo przynajmniej truskawka śmietaną. To wszystko. Wszystko i za uwagę dziękuję, chociaż se człowiek za darmo pogadać może. Daga, daga, słyszałaś? No ja chyba powinnam terapeutką zostać. Albo sama na terapię pójdę.